Cześć, z tej strony Marcin i dzisiaj pokażę Ci, jak wykonać rundaka na trampolinie oraz baraniego. Jeżeli jeszcze nie potrafisz salta w przód oraz gwiazdy, nie musisz ich umieć, ale bardzo przydadzą Ci się przy nauce tego elementu. A więc ustawiamy ręce na padzie właśnie w ten sam sposób jak przy gwieździe. Mamy złączone nogi i próbujemy delikatnie podskoczyć i przerzucić nogi na drugą stronę. Pamiętaj, że zaczynamy i kończymy twarzą w stronę naszego pada. Kiedy ten ruch Ci wyjdzie, spróbuj dodać sobie lekki naskok. Robimy parę skoków przed i dynamicznym ruchem stawiamy ręce, przerzucamy nogi na drugą stronę. Jeżeli Ci to wyjdzie, stopniowo próbuj przerzucać nogi nad głową, czyli powoli zamiast tego ruchu zacznij wykonywać ten ruch. Kiedy wyszło Ci to parę razy pod rząd na padzie, spróbuj wykonać ten sam ruch, tylko że na trampolinie. Próbujemy zrobić kilka podskoków, trzymamy oczywiście proste i wypchnięte ręce, patrzymy się między dłonie, stawiamy ręce na trampolinie i przerzucamy nogi na drugą stronę. Kiedy ten ruch wychodzi Ci już bez większych problemów, spróbuj zabrać jedną rękę do siebie i wykonać go na jednej ręce lub postawić i od razu zabrać ręce do klatki piersiowej. Kiedy nie czujesz przy tych ruchach żadnego problemu, powoli próbuj wybijać się coraz wyżej, aż w końcu będziesz mógł zacząć podobnie jak przy salcie do przodu, wykonując bardzo mocny zamach rękoma. Najczęstszymi błędami przy wykonywaniu rundaka oraz baraniego są kolejno chowanie głowy do klatki piersiowej, zbyt niski wyskok lub zbyt mały zamach rękoma, lądowanie bokiem lub przodem. Pamiętajcie, że powinniście lądować tyłem w kierunku lotu. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Jeżeli tak było, nie zapomnij podzielić się nim ze swoimi znajomymi. Zostaw również lajka oraz subskrypcję. A jeżeli chcesz zobaczyć troszeczkę więcej mnie w akcji, wpadaj na mojego Instagrama oraz YouTube'a. Do zobaczenia!